Kamil! Wiesz, co dzisiaj robimy? Niby ten sam dom, gdzie brainoty chowaliśmy. Drzwi nie mogę otworzyć. Kamil, szybko drzwi otwieraj.
Ja też nie mogę.
O, otwiera się. No i kupiliśmy trochę za dużo blind boxów Labubu. I trzeba je ukryć przed policją, bo tak lekko powiedzieć obrabowaliśmy sklep. I <laughs> dzwonimy do naszego... Wysłamy listy do naszego przyjaciela, aby wysłał nam więcej skradzionych Labubu. Dobra, na razie 6. Na razie 6. Kamil, nie przeginajmy. Secreta i tak trafimy. Mówiłem. I tu chyba nie zabijajmy też od razu wszystkich, tylko tak jak w Ukryj Brainrot. O. Czemu kwiatek leży w... Czemu wrzuciłem kwiatek do śmietnika? Dobra, nie będę się pytał. Nóż idzie do śmietnika. Nie potrzebujemy nóża.
Dobrze.
Nie ma żadnych dowodów. Czemu zmniejszasz Labubu? Nie, my potrzebujemy potrzebować więcej. Kamil, nie zabijaj tego ostatniego.
Sorry, już <laughs> zabiłem.
No, Kamilu. Co my tak biegamy z tymi labubusiami jak kubki? Szybko. Pa! Labubu. Co się dzieje z tym labubu?
Szybko, policja za 8 sekund.
Policja za 6 sekund. No wyszło nam jakieś upośledzone labubu, bo się wiercą. Co z tamtym labubu w tamtej szafie? Żyją?
Tak.
No coś mi się wydaje, że nie. Idę to szybko zobaczyć. Kiedy kupisz blind boxa labubu z tem. Dobra! Tym razem kupujemy normalnie, ale policjant dalej dostaje cynki, że to my obrabowaliśmy bank Labubu. Więc teraz wysłamy do temu prośbę, aby nam kupili więcej Labubu. Ajajajajaj. Ej, czekaj, ale przecież Labubu to mogło być nasze kupione Labubu. To czemu wy nas chcecie zaaresztować? Kamil! Secreta mamy! Kamilu, patrz, secret. Secret Labubu. Jakie kołka wywija.
Ja próbuję zrobić starą moją taktykę.
Jaką? Barykada!
Mhm. Barykada na jedną szafę.
To już nie barykada na drzwi. A ja mam podróbkę tego Labubu. Aj. Labubu, co się ze schodów staczasz?
Nara, lecisz tutaj. Do szafki cię schowamy. Ile my tutaj labubu już schowamy? Napiszcie w komentarzu, jeśli dotrwaliście do tego momentu, jak obstawiacie, ile labubu schowamy. Na jakiej ilości polegniemy. Bo aktualnie 4, 8 labubu mamy w domu, tylko że jeszcze jedno na dworze stoi. To bardziej powinno być ukryj labubu przed porywaczem, a nie przed policją. Labubu, ukrywaj ten głupi łeb. No nie, labubu, łeb ci widać. Labubu, trzeba cię wyjąć. Kamil, rób barykadę! Wiem, że często mówię, żeby się nie robi w tej grze barykady, ale tym razem musisz zrobić.
Zajmuję się barykadą innego miejsca.
No to jednak nie. Dobra. Więcej labubusiów zapraszamy. Co to za język? Tłumaczenie! Labubsów. Labubus. To chyba nie jest poprawne tłumaczenie. Ci też się tak wydaje, Kamil? Labubu zaproszono już 10 labubu kupiliśmy. Nie da się więcej. O nie, jeszcze mi się ekran zwiesił. Oh my gosh, dobra, Kamil, szybko chodź tutaj i nie kilaj wszystkich labubu, po prostu gdzieś ukrywaj.
A można labubu labubu zabić? Nie.
Do wanny. Nie. Do pralki. Nie, do pralki się nie da. Do kuwety? Do kibla? Nie. Czekaj, to była kuweta. To gdzie jest nasz kot? Tutaj labubu.
Po nas.
Czemu? Kamil, nie jest po nas, bo mamy jeszcze dużo czasu, aby ukryć te labubu. I czemu twierdzisz, że po nas jest?
Już nie jest po nas. <laughs> Zbagowała się ta szafa.
Dobra, ja tu...
Jak coś, zbagowała się szafa. <laughs> I policjant może...
Nie wiem, jak ten typ tu mógł ukryć 800 labubu aż. Bo to jest chyba niemożliwe, bo jak one są takie wielkie. Choć nie wiem, może miał jakieś swoje sposoby tutaj.
Pomóż, labubsu się zabarykadowało. <laughs>
Dobra, nie pytamy się, co się stało z tym labubu. Nie piszcie, widzę w komentarzach, co się stało z labubu. Dobra. Przyszedł labubu podpalacz i je spalił. Okej, trzymajmy.
<laughs> Zbagowało się.
Co się tu do jasnej kiełbasy skiełbasiło?
<laughs> Wypadkowo.
Co się tu do jasnej labubu od labubaniło? Nie wiem, czy tak można mówić. Nara labubu. No co się dzieje? Czemu mamy zdjęcie labubu? Na chacie. No to chyba jacyś potężni fani tych labubu. A, śmietnikiem. Dobra, zostało nam jeszcze tylko jedno labubu do pokonania. Ale 4 do ukrycia, a więc jakoś nie za ciekawie. Już od tych labubu to tu się chyba lagi. Ty też masz lagi na tym serwie?
Nie.
Ja tu mam jakieś lagi z tym labubą, się tak powolnie rusza.
A mój labubu się kręci.
No wszystkie się kręcą. Nara labubu, wkiełbaszaj do szafy. Takie labubowe trick or trick. A masz śmietnikiem! Typ, co dostał śmietnikiem. W łeb. Ukryj labubu, zanim przyjdzie policja. Nie obchodzi mnie to. No nie ma już, Kamil, żadnych labubu.
No to ja próbuję jakoś się wydostać z tego miejsca.
Czemu tu wszędzie leżą worki na śmieci?
A mogą się zamknąć drzwi?
No, mogą. A chyba... Ups, policja się zlagowała. No panie policjancie, kontrabelancie, proszę tam iść. Nie ma, drzwi są zamknięte. Aha, tak. Tak, chcesz się bawić, to nara, Kamil. No. Gdzie?
Gdzie?
Szafa była otwarta! Dobra, gramy jeszcze raz, bo za krótki materiał na odcinek.
O, Jezu. Dobra, i knifem w ich wszystkich, poza jednym, poza jednym.
Dwóch ja zabiłem tylko.
No chyba więcej niż dwóch. O, i jeden labubu nie został zabity i to aktualnie jest dobrze. Pewnie na czas, kiedy już wrzucamy ten film, to labubu już pewnie nie są popularne. Więc dlatego w sumie musimy ukryć je przed policją, bo to takie cringe nie mieć. Ale nie wiem. Nie przewiduję przyszłości, bo nagrywamy to trochę wcześniej niż będziemy to wrzucać, bo pewnie wrzucimy to nie wiem kiedy. Może nawet się okazać, że w październiku dopiero. Albo pod koniec września. Ale nie mam zielonego pojęcia.
Labubu się zbagowało.
This is not my problem.
Ale chłopie,
Co to za labubu? Labubu tańczy. Labubu się napiło piwa i teraz tańczy. Labu, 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 labubu. Kamil. Gdzie ty chcesz labubu ukrywać? Kamil, nie ukrywamy labubu w jakichś bardzo podejrzanych miejscach. Ej, na górę! Dobra, są tam jakieś labubu na górze, ale nie wiem, gdzie jest tamto inne. Tutaj jest, aha. Przeleciało. No, da. Mamy dwa labubu tam na górze. Tu. Nie żyje ostatni labubu. Czemu tego
Chodzi policja.
nie za bardzo mnie tym pocieszasz, Kamil. I nic nie otwieraj i zostawiaj zamknięte szafy. Bo byśmy znowu przegrali. Nara, labubu zostaje zamknięta. I pewnie nigdy nie zostaniesz odnaleziony przez policjanta. Okej, czy to się sprawdza? Czy labubu mogą być tam na górze?
Gdzie?
Ej, no panie policjancie. Gdzie ty? Dobra! Labubu mogą być na górze! Policjant ich nie znalazł. Ej, tu można ukryć labubu. Mamy krzesło.
Jest chyba pewien bug, bo w grze chyba ten gra przyjmuje, że ten policjant się rusza, on tak naprawdę się nie rusza i się tak teleportuje przez to, jak my odsłaniamy to. Więc taki fajny bug. Przydatny. Labubu skutecznie uchronione. To my ich chronimy, czy w końcu co robimy? Nie zabijaj wszystkich, Kamil. Kamil, zostaw na razie 3. I chowamy te wszystkie inne.
Mamy trumnę. Labubu.
Trumnę dla labubu. Do czego ten świat doszedł? To nie, o Jezu. Do lodówki.
Dwa labubu żyją i się ruszają.
Największy minus tej gry to, że nie można otwierać lodówek i tego typu innych. Kamil, nie zabijaj wszystkich labubu.
Ja dwóch zabiłem. Tylko.
Bo mamy biggest problems. Mamy bardzo duży problem, Kamil.
Jaki?
Bo chyba przegramy. Ale...
Jak jeden labubu żyje, to policjant może przyjść?
Nie, póki to jedno labubu żyje, nie. Nie przyjdzie.
No to dobrze, nie zabijam tego labubu.
No, jak ukryjemy. Ale jest jeden problem, Kamil. O.
Co? Nie zabijaj, bo mi jedno labubu wypadło. Muszę je chować.
Dobra. O.
Op. Schowane wszystkie. Oprócz jednego, które nie jest zabite.
Te labubu, co ma taki... O nie, spadło.
Jedno labubu jest zabite. Ostatnie.
Te labubu, co ma drip na szafie.
Ostatnie labubu jest zabite.
Mhm. Kamil! Wszystkie labubu z szafy ci wypadły!
Jak?
No bo ty szafę pewnie zostawiłeś otwartą i je wypchałeś. Dobra. Przegramy to.
Nie chcę się chwalić, ale to przy...
Labubu poszedł w inną stronę.
Dobra. Chyba uda nam się je... Chyba uda nam się uratować je wszystkie.
Nie, jeszcze w innym miejscu! I przegraliśmy.
Gdzie?
Tam. Nie, nie doszedł tam. Na dole.
Czemu zmniejszasz ilość labubu? Nie.
Tylko 9.
Nie, 10 zostaje. 10 i tak nam tu starczy, chłopie, przecież my to wszystko wygramy, Kamil. No Kamil, no po co zmniejszasz?
Za późno.
No teraz będziemy mieli nierówno. No i patrz, co ci teraz zrobię. Zabiję wszystkie.
Nie.
Nie. Że idziemy z nimi.
Zostaw jednego szarego. A może policjant wejść do prysznica?
No chyba tak.
No to.
O. Ale to labubu ma. Chill.
Jedno labubu żyje?
No i jeszcze trzy labubu, które nie żyją, nie są schowane.
Ej, labubu widać.
Które? No bo ty to musiałeś otworzyć.
Wypadkowo, bo myślę, że jest pusta.
No to tak nie powinieneś myśleć, Kamilu. I teraz nam cały labubu. Nasz cały dorobek życiowy wypadł. I co my teraz, Kamil, zrobimy?
Ja idę po następne, które są na dworze.
Jeszcze nas policja śledzi.
Jedno labubu tylko żyje.
Dobra, ale trzeba je wszystkie ukryć.
A tutaj chowałeś jakieś labubu?
W każdej szafie już chowałem.
Nie. A w tej jedynie to ja chowałem.
No, prawie każdej.
Dobra.
Bo większy ilość labubu. Nie, nie zabijaj ostatniego labubu.
Czemu?
Bo wszystkie labubu mi z szafy wypadły, bo szafa się rozwaliła jakoś.
Ja nie mogę. No labubu mi ukradłeś, a nie. Labubu to nowa waluta. No co tu się stanęło? Kamilo. Czy ty wszystkie szafy otwierasz i zostawiasz je otwarte?
Nie.
No to czemu tu szafa z dwoma labubu była otwarta? Dobra, zabijam ostatnie.
<laughs> Labubu wystaje tyłek.
Gdzie?
<laughs> Na dole.
Where are you? Where are you? Kamil, but where are you?
Na dole w kuchni. Ale blokuję je.
<laughs> Nie, co to? To jest jego łeb!
No to ja idę po następne. Z góry teraz bierz labubu.
Czekaj, bo to labubu tu nie może być, bo ono nie ma takiego grypa przez to. Bo wystaje. Głowa. Patrz, gdzie to labubu musi być. O, tutaj ma taki grip. Labubu spadło w zwolnionym tempie. Co to labubu odwalam? I bum!
Ej, jedno labubu nie jest schowane.
This is not my problem.
Dwa nie są schowane.
Co się tu odwaliło? To na szafę! Na szafę, na górę szafy. Bo one wtedy... Gdzie ty w ogóle jesteś, Kamilo? O nie! Labubu z szafy wypadło. I jakie to ma zwolnione tempo. Zobaczymy, czy to wygramy. Z naszą wspaniałą ilością 29 labubu.
Na górę jak wejdzie, wiem.
Ten kot nasz chyba śledził przez wszystkie gry, tak mi się coś wydaje. On był chyba... Ej! Ten kot i ten dom były w Hide Brainrot. Ten kot coś wie, Kamil. To jest pewnie jakaś ważna postać dla fabuły. Trzeba ją tu umieścić, bo ona jest pewnie ważną postacią.
Policjant do mnie idzie do łazienki.
No chyba coś nie idzie.
Nie zaszedł do łazienki.
Serio do łazienki nie przyszedł? No to wszystkie labubu chowamy w łazience.
Lepiej.
Co to labubu tak poleciało? <laughs> Ej! Labubu mi idzie w zwolnionym tempie.
Łazienka jest na górze.
Kamil! Co się dzieje z tym labubu? Kamil? Patrz, co się dzieje u mnie z tym labubu. On jest... Kamil, pokaż, jak ci działają to labubu. U ciebie też są takie wolne?
U mnie speedrunują.
To pokaż. A u mnie są jakieś takie wolne.
Wiesz, dlaczego tutaj nie przyszedł? <laughs> Bo tu jest babugan. Bo ja ze wszystkich w miejscu.
Dobra. Czekaj, bo to labubu jest takie wolne, że to aż głowa mała. A może to dlatego, że za mało miejsca? Być. Czekaj. Nic widzowie nie widzicie.
Zbagowałem, teraz są dwie obok siebie i możemy na górę wstawiać labubu.
Dobra. Chyba labubu mi już będą działać normalnie.
Tutaj są labubsy.
Nie.
Nieschowane u mnie. W łazience. Ale nie zabijaj wszystkich.
Labubu nie no.
To...
Kamil. Ty jesteś od dzisiaj od chowania labubu. Widzowie, chyba musimy skończyć ten odcinek. Co nie, Kamil?
Aha, bo długo już trwa.
No dobra, no to zabijamy wszystkie labubu, żeby policjant nam znalazł. Patrz, jakie fajne party mają tutaj labubu. I party. Kamil, chodź tutaj na party do labubu.
Postawię od razu na spawno policjanta.
Spójrz na mnie. To też tak zrobić?
Nie.
Dobra, nie to nie. Tu, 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 tu. O nie, labubu został. A nie, nie, nie zagraj ponownie. Do poczekalni idziemy. Pa, pa!